Simsala. Dawno, dawno temu, gdy cuda jeszcze się zdarzały, magiczne zaklęcie otwierało bramy tej krainy. W zaczarowanym świecie żyły postacie, które dziś można spotkać tylko w bajkach. Abracadabra, Simsala Grimm.
Ho, ho! Gotowi na nowe przygody? Oczywiście!
Bajka o sześciu sługach.
O jojo, jojo, pomóż mi!
Trzymaj się, idę do ciebie. Co ty byś zrobił beze mnie, Koko?
O jojo, masz rację, czasami się przydajesz.
Ojcze, proszę, pozwól mi jechać. Muszę ją zobaczyć. Widzisz? Widzisz, jaka jest piękna?
Istotnie jest piękna, synu. Ale pamiętaj, ta piękna księżniczka ma matkę, straszliwą królową północnej enklawii.
Tysiące mil pokonam, by zobaczyć cię. Mą miłość weź, swą oddam cześć, by los połączył nas.
Powiedz, mój synu, czemu się tak przy tym upierasz? Każdemu kandydatowi do ręki księżniczki królowa wymyśla niewykonalne zadania. Przecież wiesz o tym.
Ja im sprostam, ojcze.
Dotąd nikomu się to nie udało i wszyscy kandydaci zapłacili głową.
Wolę umrzeć jak bohater, niż przez resztę życia usychać z tęsknoty. Jadę prosić o jej rękę. Nie zatrzymuj mnie, ojcze!
Straże, zamknijcie go w jego komnacie, zanim ucieknie i zrobi coś głupiego.
Ach, puśćcie mnie! To rozkaz!
Chodź, poszukamy tej komnaty.
A po co?
Jak to? On jest zakochany, potrzebuje naszej pomocy.
Nie możesz mi tego zrobić, ojcze! Co to? Kim jesteś?
Jestem Jojo, największy w świecie łowca przygód od czasów... Wszechczasów.
O, dzień dobry. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Koko, doktor Koko, uczony, filozof i wirtuoz gry.
I tak dalej, i tak dalej. Słuchaj, wiemy, co cię gnębi. Jesteś zakochany w pięknej księżniczce, prawda?
Och, tak! Jest piękna! Żadne słowa nie opiszą jej urody. Spójrzcie!
O, tak, coś w sobie ma.
Ach.
Niestety, jest nie do zdobycia.
Nieprawda! Miłość, moi drodzy, wszystko zwycięży. Cieszę się, że was poznałem.
Hej, czekaj! Dokąd idziesz?
Błagać królową o rękę jej córki. Żegnajcie, przyjaciele! Hej!
Chodźmy, Koko! Musimy mu pomóc! W drogę!
Och, Jojo, nie słyszałeś? Jej matka obcina ludziom głowy.
To nie my chcemy się ożenić z księżniczką, więc nic nam nie grozi, słyszysz? Naprzód, Koko! Ach. Hej! Poczekaj! Idziemy z tobą!
<laughs> Ej, o co wam chodzi? Czego chcecie ode mnie?
No cóż, widziałeś kiedyś księcia bez służących, straży i... no wiesz...
Rozumiem, chcesz powiedzieć, że bez...
Bez świty?
Tak, o to chodzi, bez świty.
<laughs> No dobrze, chodźmy razem do zamku księżniczki. Za mną, moja świto! Gdy się zakochasz, cały świat wydaje się cudowny. Wokół ciebie wszystko kwitnie i pachnie. Och, pachnie tak słodko.
Słodko? Chyba raczej czuję tu jakieś stare kapcie.
Wasza wysokość, pomyślałem sobie, że jeśli królowa jest naprawdę taka straszna, to będziemy potrzebowali więcej ludzi, silnych, odważnych i no wiesz, co o tym myślisz, panie?
Co? Słyszałeś? Obudź się, wstawaj! Hej, czekajcie, jesteśmy służącymi!
I szukamy pracy. Tak, umiemy wiele rzeczy. Jeśli rozciągnę nogi, robię się 300 razy wyższy niż teraz.
A ja, gdy wezmę głęboki oddech, robię się natychmiast 300 razy grubszy niż jestem teraz.
Hej, lepsze takie zdolności niż żadne. Przyjmujemy was. Zgoda, wasza wysokość?
Zgoda.
O, dzięki, dziękujemy, nie pożałujecie tego.
Będziecie z nas zadowoleni.
Na pewno będziemy.
Patrzcie, co to za dziwacy!
O, możesz stąpać ciszej, bębenki mi pękają.
Oj, co tu robicie?
On słucha, jak trawa rośnie, a ja potrafię dostrzec taniec godowy konika polnego na tamtej górze.
Co powiecie o nich? Też się mogą przydać.
Jeśli są odważni, przyjmiemy ich. No jak? Chcecie iść na służbę do naszego księcia?
Za dobrą pracę zapłata będzie godziwa.
To mi się podoba. Pod warunkiem, że weźmiecie też mojego brata. Siedzi tam.
Pewnie, czemu nie? Wasza wysokość, twoja świta rośnie z każdą minutą.
Doskonale. Spędzimy tu noc. A jutro rano... O tak, już za parę godzin wyznam księżniczce moją dozgonną miłość.
Słuchaj, powiedz nam, czemu on ma zawiązane oczy?
Hej, niszczycielu! Oni chcą wiedzieć, dlaczego masz zawiązane oczy.
Co z naszym księciem? Wygląda, jakby był chory.
Chory? O tak, jest ciężko chory. Z miłości.
Hej, Jojo, gdzie są wszyscy? Zdaje się, że poszli bez nas.
Zobacz, książę jest tam.
I 6, i 7, i 8, i 9, i 10, i 11, i 12, i 13. A!
Ej, co ty wyprawiasz?
Wypuść wodę z powrotem!
Jejku, nie tracą czasu, widzisz?
Słyszycie? Nasz pan się obudził.
O tak, zbliża się do nas. Szykujmy się do drogi.
Zgromadziliśmy niezłą drużynę, Jojo.
Tak, chciałbym już zobaczyć ich w akcji.
Przyjaciele, to tutaj. W tym zamku mieszka moja ukochana. Co myślicie?
Przerażający bez urazy, wasza wysokość.
Pomóż mi. O, zamarznę przy tym ogniu. Dłużej tego nie wytrzymam.
Ha! Wyglądasz na zziębniętego, przyjacielu. Grubasie, pozwól to na chwilę. Możesz zabrać tego biedaka? Mówi, że zamarznie to na śmierć.
Jasne. Znajdziemy dla niego jakieś zajęcie na rozgrzewkę.
Ruszamy, przyjaciele, po serce i rękę mojej ukochanej. Za mną!
O, chwileczkę, wasza wysokość. Stanowimy dość dziwaczną kompanię. Co będzie, jeśli księżniczka przestraszy się nas?
Tak, dobrze, doktorku. Ty, ja i nasz pan pójdziemy teraz do zamku. Reszta zaczeka na nas tu, pod dębem.
Książę Dolnej Szuwarii.
O. Witaj, wasza królewska mość.
Rada bym usłyszeć, czemu odwiedzasz mnie w moich skromnych progach, młodzieńcze.
<laughs> Miłościwa pani, przybywam z dalekiego kraju, by prosić o rękę twojej córki.
Wiesz, że zanim oddam ci rękę mej córki, musisz udowodnić, że jesteś jej godny.
Tak, jestem gotowy, pani.
Świetnie. Zatem musisz zjeść 100 wołów i wypić 100 beczek wina w ciągu jednej nocy. Jeśli zostanie choć kęs mięsa albo jedna kropla wina, <laughs> czeka cię egzekucja. Czy to jasne?
To nie w porządku, mamo. Poprzedni książę miał zjeść tylko 3 woły i wypić tylko 3 beczki wina.
Czasy się zmieniają, młoda damo.
Mam jedną prośbę. To żadna przyjemność ucztować samemu. Chciałbym, jeśli wolno, zaprosić gości.
Proszę bardzo, ale żeby nikt nie powiedział, że jestem skąpa, każę podać 300 wołów i 300 beczek wina.
A twoi goście mogą ci towarzyszyć również wtedy, gdy będziesz tracić głowę. <laughs>
Księżniczko?
No to gdzie te smakowite woły, o których mówiliście?
Czeka mnie wspaniała nagroda. Miłość najcudowniejszej dziewczyny na świecie.
Dziękuję ci, najdroższy, za twoją ostatnią wolę, w której postanowiłeś, że nasza córka otrzyma moją koronę w dniu swego ślubu. Jakie to przykre.
Że konkurenci do jej ręki jeden po drugim kończą żywot w ponurych okolicznościach, gdy zbliża się ten szczęśliwy dzień. <laughs>
Pośpiesz się, nasz czas się kończy.
Do ostatniej kropli.
Wasza królewska mość, twoje zapasy wina wymagają uzupełnienia.
To prawda, pani.
Niemożliwe.
A jednak wszystko zjedli i wypili.
Ach tak, no cóż, jeśli masz być moim zięciem, muszę wiedzieć o tobie coś więcej niż to, że możesz wiele zjeść i wiele wypić.
Racja. Na przykład, czy jest wystarczająco odważny i inteligentny i wysportowany.
Tak właśnie jest, zapewniam cię, pani.
Doprawdy? Bardzo się cieszę, bo przy następnym zadaniu cechy te okażą się nieodzowne.
Następne zadanie?
Masz 2 dni na odzyskanie klejnotu, który wpadł mi do Morza Czerwonego.
Och!
W przeciwnym razie utną ci głowę. <laughs>
Pani matko!
Pani, będzie jak każesz.
Czemu dałaś mu następne zadanie? Nigdy przedtem tego nie robiłaś.
Ja decyduję, przez jakie próby musi przejść twój przyszły mąż. Zrozumiałaś?
Księżniczko!
Kim jesteście?
Jesteśmy tylko pokornymi sługami księcia.
Pomagamy mu jak tylko możemy.
Och, jak się cieszę, że ktoś mu pomaga. Powiedzcie mu, że ten klejnot, który ma znaleźć, to kolczyk.
Tego księciu nie powiedziała. Już ja jej dam.
Spokojnie. Damy jej nauczkę, jak przyniesiemy ten kolczyk i zmusimy ją, by dotrzymała słowa.
Morze Czerwone. Dotrę tam najwcześniej za 2 miesiące.
Coś wymyślimy. Długi, mamy 2 dni, żeby dotrzeć do Morza Czerwonego.
Morze Czerwone? A, gdzie to jest?
Gdzieś tam.
Jak daleko?
O, 1000 mil, może 2.
Dobrze, na co czekamy? Uwaga! Złapcie się wszyscy mojego paska! Ruszamy! Cała naprzód!
I lewa, i prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. No, jesteśmy na miejscu.
Ale jak ja znajdę ten klejnot w wodzie?
Woda? Ha, patrzcie!
O! Brawo! <laughs>
<laughs> Uwaga, teraz moja kolej. Tak, tylko kto wie, jak wygląda ten klejnot?
Ja wiem, jak wygląda. O, ojej! <laughs>
Widzę jakiś klejnot. To jest złoty kolczyk.
Tak jest! To ten!
Trzymaj!
Proszę.
Hurra!
Hurra! Hurra!
Oto twój kolczyk, pani.
Cóż, widzę, że to nie było dla ciebie trudne, młodzieńcze. Ale czy będziesz dobry dla mojej córki? Czy będziesz się nią opiekował?
Tak, do końca moich dni, królowo.
Musisz przekonać o tym mnie, troskliwą matkę. Zatem masz czas do jutra.
Oczywiście, zrobię wszystko, powiedz tylko słowo.
Jeśli potrafisz ochronić ją w swoich ramionach do północy, to mi zupełnie wystarczy.
Pani, nie mogłaś mi dać łatwiejszego zadania. Ach.
No dobrze, a gdzie tu jest podstęp?
O?
Oto ona, moja najdroższa córka. Oddaję ją pod twoją opiekę.
Witaj, to moi wierni słudzy, a ja mam za zadanie <laughs> trzymać cię w ramionach.
Wstydź się.
O.
To wszystko wygląda bardzo pięknie, ale powinniśmy zabarykadować drzwi i zdwoić czujność.
On ma rację. Mojej matce nie można ufać.
Dobrze, to chyba wystarczy. Lepiej już nie możemy się zabezpieczyć.
No to bierzmy się do dzieła.
O, jest. Zmęczone powieki się zamykają, głowy się chylą, spoczynku szukają. Rycerzu, utrudzony ciężkim dniem, połóż się, zaśnij
Koko, patrz!
Widzę, zatkajcie uszy, prędzej.
głębokim snem. Wstań, moja córko, czas ruszać w drogę. Gdzie cię zamknęłam, nikt się nie dowie. W ognistych kręgach, w kamiennych ścianach do końca życia zostaniesz sama.
Zaczekaj, proszę. Koko, obudź się! Księżniczka zniknęła! Hej, słyszycie? Obudźcie się!
Co? Zniknęła? Co ty mówisz? O nie!
Tak, tak, zniknęła. Zostało tylko 15 minut do północy.
Cicho, cicho. Może usłyszę, gdzie jest. Słyszę.
Co?
Co?
Płacz. Jest w jaskini.
W jaskini?
O 5 dni drogi stąd.
5 dni drogi stąd? Na co czekamy? Ruszajmy!
Nie, nie. Już prawie jesteśmy. Jeszcze trochę długi. Tak, tak, dobrze. To chyba tu.
Jeszcze nigdy nie rozwalałem skał, ale... Cóż, spróbuję.
Dasz sobie radę, do dzieła!
Tak.
Kryć się!
Uspokój się! Uratuję cię! O!
Zmarzluchu, może ty spróbujesz?
Już myślałem, że mnie nie poprosicie.
O!
Chodź tu, moja droga. No już.
Och, dziękuję.
Dziękuję.
O, 4 minuty do północy. Ruszajmy.
10, 9, 8, 7, 6.
No, no, co za wstyd. Wszyscy śpią jak... O! O! O!
Moja piękna, najpiękniejsza ze wszystkich, czy będziesz moją żoną?
Nie wiem, czemu zawsze płaczę na ślubach.
<laughs> Wrócił! Wrócił z księżniczką! <laughs> O, mój synu, tak bardzo się cieszę, że cię widzę. <laughs> I widzę, że głowę masz wciąż na swoim miejscu.
<laughs> To dzięki moim przyjaciołom, ojcze, i dzięki mojej świcie.
Witajcie, witajcie, moi drodzy.
Ojcze, a to jest...
Tak jakbym sam nie widział. <laughs> To przecież najpiękniejsza panna pod słońcem. I moja przyszła synowa. Witaj w domu, moje dziecko.
Zbierajmy się, jojo.
Koko, zostańmy na weselu.
Połóż się, rozluźnij i zaśnij głęboko.
Ej, bo naprawdę zasnę. W porządku, wygrałeś. Odlatujemy. Gotowy?
Gotowy.
Simsa. Simsala.
Simsala, Simsala Grimm.
Simsala Grimm.
A młodzi żyli długo.